Drugi tom, dziewiątego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Grzech zabijania nienarodzonego lub niemowlęcia, pozbawiając go nawet chrztu, woła o pomstę do Boga bardziej niż cokolwiek innego. Luiza jest zaproszona, by połączyć swoje boleści i modlitwy z boleściami i modlitwami Jezusa. Dziś rano byłam bardzo przygnębiona z powodu wielu zniewag, które, jak widziałam, dopuszczali się ludzie, zwłaszcza z powodu straszliwej nieuczciwości. Ileż boleści sprawiała Jezusowi utrata dusz, tym bardziej narodzone dziecko, które miało być zabite bez otrzymania chrztu świętego. Wydaje mi się, że te grzechy tak bardzo ciążą na szali sprawiedliwości Bożej, że to one najbardziej wołają o pomstwę do Boga. A jednak te bolesne sceny są często ponawiane. Mój najsłodszy Jezus był tak zasmucony, że wzbudzał litość. Widząc go w takim stanie, nie miałam odwagi mu nic powiedzieć. Jezus zaś powiedział mi tylko: Córko moja, połącz swoje cierpienia z moimi i swoje modlitwy z moimi. W ten sposób są one przed majestatem Bożym możliwsze do przyjęcia i ukazują się nie jako twoje własne, ale jako moje własne dzieła. Potem ukazał się jeszcze innym razem, ale zawsze w milczeniu. Niech zawsze będzie błogosławiony Pan.